Witam was bardzo serdecznie na kanale ParaCosie, na kanale, na którym oglądamy sobie przeróżne rzeczy z telewizji i dzisiaj padł na mój ulubiony paradokument o nazwie Szkoła. Szkoły dawno u mnie na kanale nie było, bo skupiłem się głównie na ukrytej prawdzie, także czas wrócić do tego szalonego paradokumentu, w którym są wątki takie, że po prostu mi czasem głowa aż paruje. Także przed rozpoczęciem odcinka zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam was na intro.
Uczennica pierwszej D gimnazjum Mariola Perek jest zakochana w koledze z równoległej klasy Kubie Krajcu. Dziewczynka nie przyjmuje do wiadomości, że jej wybranek jest zadufanym w sobie narcyzem.
A to klasycznie. Ja myślę, że każda dziewczyna przez to przechodziła.
To jej pierwsza gimnazjalna miłość. Przyjaciółka Marioli Lena kompletnie nie rozumie jej zauroczenia.
Nagrywam się, znowu nagrywam
Uważa, że chłopak jest głupi i umie tylko przechwalać się swoimi mięśniami.
A zaraz się okaże, że ta koleżanka jest tak naprawdę zazdrosna i będzie sabotowała ten potencjalny związek.
No dobra, ale nie będziesz się śmiała.
Przecież jesteśmy przyjaciółkami.
No bo kocham się w Kubie już od tygodnia i
A nie, to jak od tygodnia, to tydzień to jak prawie całe życie jest. Jeśli to już trwa cały tydzień, to prawdopodobnie ona zabierze tą miłość do grobu.
filmiki są po to, żebym mogła na niego popatrzeć, kiedy tylko zechcę.
Kochasz się w tym głąbie.
Nie mów tak o nim, proszę.
No jak mam mówić? Przecież wszyscy wiedzą, że to jest idiota. Co ty w nim w ogóle widzisz?
No,
Mówisz, że on jest idiotą, a to ty wyglądasz, jakbyś miała, koleżanko, pusty plecak. Co nie bierze się książek i zeszycików do szkoły, tak? To co ty masz w tym plecaku? Bułki?
tylko przecież on jest taki słodki.
Jezu, Marlena, obudź się, to zły wybór.
Nic nie rozumiesz, on mi się nawet przyśnił dwa razy.
Słaby.
Aż dwa razy? A kochasz się w nim od tygodnia? To to aż jest niezdrowe dla mózgu, jak dwa razy w ciągu tygodnia ci się przyśnił.
No ale jesteś moją przyjaciółką, myślałam, że mnie zrozumiesz.
Musiałabyś sobie wyciąć pół mózgu, żeby z nim porozmawiać. Zresztą
Dlaczego akurat pół? Czemu musiałaby sobie wyciąć pół mózgu, żeby z nim porozmawiać? Jaki to ma, wiecie, połączenie logiczne? Ja to chciałbym zrozumieć.
udowodnię ci to.
Ale co ty robisz?
No pokażę ci, że ten koleś jest dla ciebie zbyt głupi.
Lena chce przekonać przyjaciółkę, że Kuba nie zasługuje na taką dziewczynę jak ona.
Widziałyśmy, jak pokazujesz biceps swoim kolegom. My też chcemy zobaczyć.
No spoko.
Wow.
O, wow! Ale masz bicep! Wow!
A słyszałeś o tej metodzie kulturystów?
Nie, nie słyszałem o niej.
Wiesz, to jest metoda mnichów buddyjskich. Codziennie rano przemawiałam do swoich bicepsów i proszę mnie, żeby były jak największe. To taki rodzaj treningu.
Wy się nie śmiejcie, bo to działa. I to działa też na inne części ciała, nie tylko na bicep.
Mówią konkretnie.
No, Rośnijcie jak najbardziej. Ze swojej strony zrobię wszystko, żebyście były jak największe.
Rośnijcie, bądźcie jak największe. Co było dalej?
Wiesz, dodaj coś od siebie, to będzie lepiej.
<laughs> Co było dalej? <laughs> Co było dalej? Kurde, powiedz mi, co było dalej? Halinka, co było dalej? Musi mi urosnąć biceps. Tak widzę tych ludzi, naprawdę, tak widzę tych ludzi.
Kocham was, jesteście zajebiste, moje twardzielki.
Wiecie co, to ja was zostawię, pogadajcie sobie, a tobie, Lena, bardzo dziękuję, sama wiesz za co.
A co jeszcze mówią ci mnisi?
Kuba, pogadamy później.
Dopiero co powiedziałam Lenie, że kocham Kubę, a ona się z niego nabija. Myślałam, że akurat ona mnie zrozumie, ale widać już nie ma prawdziwych przyjaciół na tym świecie. Trudno. Kuba jest cudowny i ja muszę z nim być.
Ale pani koleżanko serdeczna, która kocha chłopaka od tygodnia i przyśnił jej się dwa razy, twoja koleżanka właśnie ci nie udowodniła, że ten kolega może być leciutkim przygłupem.
Mariola jest obrażona na przyjaciółkę za to, że naśmiewała się z jej ukochanego. Lena przejęła się tym, ale nadal uważa, że Kuba Krajec nie jest odpowiednim chłopakiem dla Marioli.
No ale obudź się, on jest totalnie beznadziejny. Ciągle się przechwala i wrzuca na fejsa swoje foty. Przecież wszyscy się z niego nabijają.
Jezu, no bo pewnie
No właśnie, bo kto w tych czasach wrzuca foty na Facebooka? Teraz się wrzuca wszystko na TikToka. Co wy nie macie TikToka? Co to za uczniowie, którzy nie mają TikToka? Ja nie rozumiem tego.
zazdroszczą tego, jak wygląda, no.
No nie wiem, ja widziałam jego profil i według mnie jest żenujący.
Jak dla mnie może wrzucać swoje foty co 5 minut. Jak kogoś to denerwuje, to nikt nie ogląda.
No ale ty jesteś
Ja myślę, że ktoś tą dziewczynę trafił strzałą Amora.
dla niego za mądra, zrozum to.
Rozum nie ma nic do tego. Trzeba iść za głosem serca. Zresztą, może ja nie chcę być teraz taka mądra. Mądre dziewczyny mają przerąbane. Większość chłopaków woli idiotki.
No twój Kuba to na pewno.
Nie dokuczaj mi już. Ja bym ci tak nie zrobiła, gdybyś się zakochała. Myślałam, że jesteś moją przyjaciółką.
O Boże, dobrze, przepraszam.
Właśnie, bo przyjaciele muszą robić też z siebie debilów, muszą wspierać w najgłupszych decyzjach, w ogóle nie mają nic do gadania i wtedy to są przyjaciele. Przynajmniej w tym serialu.
Czuję, że ci pomogę, tylko się już nie gniewaj.
No, ale już nie będziesz się z tego nabijała.
No nie będę, obiecuję. Musiałam powiedzieć Maryli, że jej pomogę, no bo nie chcę stracić przyjaciółki, ale kurde, nie pozwolę jej kochać się w takim głąbie. Okej, mogę udawać, że będę jej pomagać, ale muszę jakoś sprytnie wybić jej to z głowy.
Uuuu, podoba mi się ta koleżanka. Będzie grała fałszywca. Niedobrze, niedobrze.
Gimnazjalistka z pierwszej D, Mariola Perek, zakochała się w chłopaku, który ma w szkole opinię głupka. Przyjaciółka dziewczyny stara się ją zniechęcić do nastolatka. Wie, że musi być ostrożna, bo Mariola już raz się na nią obraziła za to, że wyśmiewała się z Kuby.
No bank, przecież on ma same jedynki. Pewnie nie chce mieć dziewczyny, która jest od niego mądrzejsza.
No widzisz, mówiłam
No tak, bo jak się ma dziewczynę, która jest od ciebie mądrzejsza, no to właśnie, no to co wtedy? Co wtedy? Co to zmienia? Co to zmienia, że ja mam jedynki, ona ma szóstki? Co to zmienia? Nic to nie zmienia.
ci, że nie opłaca się być kujonką. Co ja teraz zrobię? Ja go tak kocham.
Wiesz co, ja myślę, że po prostu powinnaś o nim zapomnieć.
Nie, nigdy. Mogę udawać idiotkę, a jak będzie trzeba, zmienię ocenę.
Ty chyba się gorzej czujesz.
No, skoro Kuba nie lubi Kujonek, zmienię się dla niego.
No ale przecież zawsze zależało ci na dobrych ocenach.
Ale teraz najbardziej zależy mi na Kubie.
Naprawdę myślałaś, że jak powiesz jedno zdanie, które brzmi powinnaś o nim zapomnieć, to że ta koleżanka faktycznie o nim zapomni, że to tak magicznie zadziała? To kto tu jest głupi w końcu?
Przecież to już kompletnie padło jej na mózg. Ja w życiu nie zrobiłabym czegoś takiego dla chłopaka.
Mariola ma zamiar pogorszyć swoje oceny, ponieważ chłopak, który jej się podoba, nie lubi kujonek.
Chwila, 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 bo tutaj ciąg logiczny jest taki, że ona sobie pogorszy oceny, tamten zwróci na nią uwagę, tak? I to ma wyglądać co? W ten sposób, że o kurde, dziewczyno X, zamiast szóstek masz dwójki, ale jesteś zajebista, bądź moją kobietą, tak będzie? Ona tak sobie to teraz wyobraża?
Chce zaimponować gimnazjaliście, że tak samo jak on nie radzi sobie z matematyki.
Dlaczego pytasz?
No bo mam sprawę, możemy pogadać. Pokazałabyś mi twój zeszyt ćwiczeń z matmy? No, poczekaj.
O co chodzi? Dziwnie się zachowujesz.
Czego ona tam szuka? Co tu się dzieje w ogóle? Ja myślałem, że ona po prostu spieprzy jakiś sprawdzian, a ona grzebie komuś w zeszycie od majcy? Po co?
No, ty masz większość zadań źle zrobionych, a mi zależy na gorszej ocenie. Mogłabym ci dać mój zeszyt, ja mam wszystko dobrze i nawet zrobiłam dodatkowe zadania.
Chcesz mieć gorsze oceny? Dlaczego?
No bo założyłam się, że dostanę od Kremerowej pałę.
Co?
A, to ja już rozumiem. Czyli w tym odcinku wszyscy po prostu mają ujemne IQ.
Głupie.
No wiem, ale to jest sprawa honoru. Muszę przekonać Kremerową, że od dzisiaj jestem kiepska z matematyki. No pewnie będzie na mnie zła, ale mam to gdzieś. Najważniejsze, żebym dostała pałę. Wtedy może zaiskrzy między mną i Kubą.
Na 100% tak będzie właśnie. On to dostrzeże.
Proszę otworzyć książki na stronie 35.
W klasie pierwszej D gimnazjum trwa lekcja matematyki z Teresą Kremer. Mariola postanowiła zwrócić na siebie uwagę nauczycielki. Uczennica liczy na to, że jeszcze dzisiaj uda jej się dostać złą ocenę.
Jak ona dostanie tą złą ocenę, załóżmy, no dostanie tą jedynkę po prostu. Leci do tego chłopaka i powie, patrz, dostałam pałę, <laughs> haha, może teraz postawię twoją.
Czy wszyscy rozumieją treść zadania?
Ja nie do końca.
A czego konkretnie nie rozumiesz?
W ogóle nie wiem, o co tu chodzi.
No ale przecież ty takie zadania rozwiązujesz w sekundę.
No, ale po prostu nie do końca rozumiem te procenty.
Proszę cię, przeczytaj jeszcze
Ale jak to nie rozumie procentu? Jak idziesz do sklepu i widzisz jakiś napój i on ma w sobie procenty, to znaczy, że to jest ten napój, który chcesz kupić. Prosta matematyka.
raz. Na głos.
Arek powiedział, jeśli 75% swoich oszczędności wydam na rower, to zostanie mi jeszcze 175 zł. Jaką kwotę pieniędzy dysponował Arek przed zakupem roweru?
Powiem tak, jestem tak dzisiaj niewyspany, że nie wiem. Nie wiem, co ona przeczytała. Nic wleciało tym uchem, wyleciało tym, odbiło się od ściany, wleciało tym uchem i wyleciało tym. I gdzieś tam sobie już poszło weter.
To jest niejasne.
No, jak to obliczyć?
Mariola, no przecież od tygodnia rozwiązujemy te zadania.
I nie miałaś z tym żadnego problemu.
No ja od początku tego nie rozumiałam, tylko wstydziłam się przyznać. Proszę zobaczyć mój zeszyt ćwiczeń.
Ale halo, halo, przecież wy macie inny sposób pisania, macie inne pismo, no. Przecież ta nauczycielka od razu to zobaczy, że to ty tak nie piszesz, kobieto. Uczę cię przecież od roku.
No rzeczywiście nie zrobiłaś tego dobrze.
A jednak nie. Jednak pani nauczycielka się nie skapnęła.
Przykro mi, ale będę musiała postawić ci jedynkę.
Oczywiście.
A z czego ty się tak cieszysz?
Ja? Nie, to chyba z nerwów.
Dobra, przysięgam, ten odcinek jest najbardziej niedorzeczny, jednocześnie najbardziej awkward wszystkich odcinków, które oglądaliśmy. Jest taki dziwny po prostu.
Przyznam, że sytuacja jest bardzo dziwna. Mariola to wzorowa uczennica i do tej pory miała u mnie same piątki. Trudno uwierzyć w to, że nie potrafi rozwiązać prostego zadania. Coś tu jest nie tak.
No, trzeba wszcząć śledztwo, trzeba wezwać policję i najlepiej tego z Polsatu, co prowadzi zdrady. Jak on miał? Nie pamiętam, jak ten koleś miał, nie pamiętam, jak ten detektyw miał na imię, ale trzeba go wezwać. Tylko rozwiąże tą zagadkę, bo sobie nie damy rady.
Mariola cieszy się, że dostała jedynkę z matematyki. Dziewczyna szuka Kuby, bo chce mu od razu o tym powiedzieć. Ma nadzieję, że udowodni chłopakowi, że nie jest kujonką.
Kuba, Kuba, dostałam jedynkę, nie jestem kujonką, czy już mnie lubisz?
Jej kłopoty z nauką zbliżą ich do siebie.
Wszystko tu działa, nie?
Hej, Kuba.
Cześć.
Ej, podobno ty też masz kłopot ze Skremerową.
Kto ci tak powiedział?
No nie denerwuj się, tak mówię, bo dostałam przed chwilą jedynkę i mam u niej przyklepane.
Też jesteś zagrożona z Majcy?
No nie, ale już prawie.
Ona mi grozi, że nie przejdę do następnej klasy.
No to nieźle, a może byśmy się razem pouczyli?
Nie, po co?
No, a może byśmy się umówili na pizzę?
To jest świetny pomysł.
No dobra, no to jesteśmy umówieni, tak?
Tak, zaczekam na ciebie po lekcjach.
Dobra, no to super, to pa.
No, i to jest swój chłop. Uczyć się? Nie. Ale nawpierdala cię pizzy, no pewnie.
Oj, Kuba, ta laska się chyba wkręca.
Dlaczego?
To straszna kujonka. Ona na pewno nie dostała jedynki z Majcy.
Co ty pierdzielisz?
Poważnie, znam ją.
Kurde, jak mnie wkręca, będzie miała przerąbane.
Chyba nawet dobrze mi poszło w rozmowie z Kubą. Taki facet jak on nie lubi lasek, które się wymądrzają. Muszę być po prostu przy nim słodką idiotką i udawać, że on jest mądrzejszy. Podobno to zawsze działa.
Ta? No to znaczy, no pewnie działa, tylko pytanie po co? Tak na dłuższą metę, nie? Tak, i to tak zadaję to pytanie nie, bo ta dziewczyna mnie usłyszy, bo nie usłyszy. Jakby kiedyś wam przyszło na przykład do głowy imponowanie drugiej osoby w szkole, i to mówię do tych młodszych osób teraz, nie róbcie tak, nie warto.
Karygodny, ale czasami naprawdę warto pohamować złość.
Mariola zakochała się w chłopaku, który nie lubi kujonek, dlatego cieszy się z jedynki z matematyki, bo dzięki temu umówiła się z Kubą. Jej przyjaciółka jest przekonana, że Mariola postępuje głupio i będzie jeszcze tego żałowała.
Jezu, oceny to kwestia czasu, dostanę masę jedynek, ale proszę nie mów mu nic, okej? O, Kuba.
A czy ona na przykład przewidziała to, że jak za bardzo przegnie z tymi ocenami, to może nie zdać do następnej klasy? Przecież dobra, to jest paradokument, ja za bardzo to rozkminiam.
Chciałaś sobie ze mnie zrobić jaja?
No ale o czym ty mówisz?
Wiem, że jesteś kujonką, a z matmy masz same piątki.
Nie, no coś ty, Kuba nie.
Zabawa skończona. Nie będziesz sobie ze mnie żartowała.
Ale ja się nie nabijam, ja się po prostu lubię, no.
A ja ciebie nie.
No i co ja mam teraz zrobić?
<laughs> Nie wiem, może poprawić ocenę z matematyki, bo wyjdziesz na tym najlepiej wtedy.
Sobie spokój, nie widzisz, jaki to dupek.
Jezu, ja go kocham, nie rozumiesz tego?
To nie jest miłość, to jakaś złośliwa choroba, która padła ci na mózg.
A, puknijże się, dzięki.
Co ta Marylka wyrabia? Nie dość, że zakochała się w takim głąbie, to jeszcze będzie biegała za nim po szkole i przepraszała go za to, że jest od niego mądrzejsza? Niech ona się ogarnie.
Tymczasem Mariola chce przekonać Kubę, że naprawdę źle się uczy i nie miała zamiaru robić sobie z niego żartów.
Kłamiesz, jeszcze tydzień temu dawałaś odpisywać zadania.
No, ciekawe komu.
Mojemu kumplowi?
Nie, no, może mnie z kimś pomylił.
Nie kłam.
No, dobra, ale to chodzi,
Boże święty, mi tak paruje mózg, jak słucham ich dialogów. To tak jakby rozmawiały ze sobą dwa półmózgi, jakby rozmawiały ze sobą dwie ściany. Wiecie, o czym mogą rozmawiać dwie ściany? O niczym. I oni, że tak peplają. Tu o ocenach, tu o jakiejś pizzy, tu o dawaniu zadań komuś innemu.
że ja ściągałam cały czas na matematyce.
No to dlaczego teraz nie ściągasz? Sama mówiłaś.
Mariola?
O, pani Kremer.
O co chodzi z tym ściąganiem?
Znaczy, no...
To prawda?
No tak.
A nie interesuj się, bo kociej mordy dostaniesz.
Przyjdź do mnie do pokoju nauczycielskiego, to porozmawiamy na długiej przerwie.
Na początku myślałem, że ta laska mnie wkręca, ale jak Kremerowa się do niej doczepiła, to raczej nie może być kujonką, chociaż na taką wygląda. Nie kręcą mnie takie laski, ale im więcej dziewczyn wokół mnie, tym lepiej.
<laughs> No, bez kitu. Masz rację, ziomek, tak, masz rację właśnie jest.
Przerąbane, że się przyznałaś Kremerowej do ściągania na majce.
Mariola jest zadowolona, bo przekonała Kubę, że nie jest kujonką. Nie żałuje nawet, że okłamała nauczycielkę matematyki, że od początku roku ściągała. Najważniejsze dla niej jest to, że spędza z Kubą coraz więcej czasu.
Z czego ty się śmiesz? On nie powiedział nic śmiesznego. Kremerowa może wezwać twoich rodziców.
Dobra, nie nawijaj już tak o tej Kremerowej, tylko zobacz, jaką fotkę mi Mariolka zrobiła.
No, ale mu zrobiła fotę. Znaczy, my nie widzimy tego zdjęcia, ale możemy domniemywać, że jest mega, mega ta fota. Wow, wow, ale fota, Boże święty. Błażej, Daniel czy tam Patryk, nie wiem jak masz na imię, ale fota?
Już za fotografa?
Uspokój się, no.
Jest tak dobra, że chyba wstawię ją na fejsa.
Przecież to tylko twój brzuch. No fakt, myślę, no ale nadal tylko brzuch.
Nie no, uspokój się, nie musisz być taka złośliwa.
Dobra, nie kłóćcie się już. Chodźcie do szatni zrobić jeszcze jakieś fotki.
Ten koleś ma jakiś fetysz fotek, do szatni fotki, na ławce fotki, tutaj zdjęcie brzucha na fejsa. Czy on ma coś naprawdę z głową? Czy ja się teraz śmieję z osób niepełnosprawnych?
Co ja mam zrobić? Mam pozwolić przyjaciółce latać z tym pacanem i się kompromitować, czy powinnam zrobić coś, żeby w końcu to uciąć? Mogę zawsze powiedzieć Kubie, że Mariola to prymuska i po prostu robi sobie z niego jaja. Na pewno by mi uwierzył.
I na pewno to by dużo zmieniło. Po prostu piekło by zamarzło, a meteoryty zaczęłyby padać razem z dinozaurami, z wielkimi karabinami. A Pan Jezus by zaczął mówić po francusku.
No, ale problem w tym, że Mariola by mi tego nie wybaczyła.
No to teraz podnieście ręce do góry. O, tak.
Lena martwi się o przyjaciółkę, która
Uj, chłopie, opuść te ręce, bo ci tak wali z pachy.
zaślepiona miłością do chłopaka nieuka sama udaje głupią.
Ej, Mariola, masz szminkę? Zrobilibyśmy może jakieś inne zdjęcia.
No, chwila.
Szminkę? Ten gościu naprawdę jest jakiś nienormalny, a to jest pierwsze gimnazjum.
O, fajny kolor. Naprawdę ładnie w nim wyglądasz.
Mariolka, co ty robisz?
Weź, coś ci znowu nie pasuje? Ej, może zrób mi więcej tych śladów.
No, okej.
<laughs> Ja pierdolę, on ma jakiś fetysz naprawdę bicepsów. Cały mój biceps, ja zrobię fotkę na fejsa, bo musi być fotka na fejsa, tylko cały biceps. What the fuck?
Matematyki, że dobre oceny zawdzięcza ściąganiu, musi zgłosić się do Teresy Kremer. Dziewczyna nie wie, jak się zachować.
Mariola, miałaś przyjść do mnie na długiej przerwie.
No wiem, ale zapomniałam.
Chodź. Musimy porozmawiać.
Nie musicie porozmawiać. Wasi nauczyciele w szkole się w ten sposób zachowywali? Czy oni się angażowali w ogóle w wasze życie? Czy ich obchodziło to, czy ściągacie, czy nie? Bo w moich szkołach na przykład nie. Więc dlatego tak dziwnie reaguję, bo nie jest to dla mnie naturalne to zachowanie niektórych tych nauczycieli w tym serialu.
Powiedz mi, czy ty jesteś wobec mnie szczera?
No tak.
A mnie się wydaje, że nie. Rozmawiałam z innymi nauczycielami. Powiedzieli, że jesteś wzorową uczennicą i trudno uwierzyć w to, że ściągasz.
No bo ja mam tylko z matematyki problemy.
Ale do tej pory miałaś świetne oceny z matematyki.
Ale teraz ma problemy. Czego nie rozumiesz?
No ale mówiłam już pani, że ściągałam.
Przeglądałam twoje klasówki i nie wydaje mi się, że mówisz prawdę.
Jak pani chce, może mi pani wpisać tą jedynkę.
Nie o to chodzi. Chcę zrozumieć, dlaczego chcesz sobie popsuć oceny.
No bo ja już nie chcę być kujonką, że żaden fajny chłopak nie chce ze mną być.
I dlatego nie chcesz dostawać dobrych ocen?
Tak, ale niech mi...
Nigdy w życiu nie usłyszałem większej bredni, że ktoś z kim nie chciał być i ktoś nie był zainteresowany kimś, bo miał za dobre oceny albo zbyt złe oceny. Co to ma za znaczenie?
Mariola, nie możesz takich rzeczy robić. Żaden chłopak nie jest tego wart. Jesteś ładną i mądrą dziewczyną i nie musisz w ogóle w ten sposób zabiegać o czyjąś uwagę. Przemyśl to.
Ja już to przemyślałam. Do widzenia.
Jestem naprawdę zaskoczona. Będę musiała porozmawiać z rodzicami tej dziewczyny. Nie chcę, żeby popadła w jeszcze większe kłopoty. Mariola to mądra i fajna dziewczyna, ale najwyraźniej zgłupiała z miłości.
Ale tak w zasadzie, co tą babę to interesuje? Co ją to interesuje? Chce se spieprzyć oceny? Nie chce spieprzyć oceny. Jak tego pożałuje, no to tego pożałuje, a jak tego nie pożałuje, no to tego nie pożałuje. W każdym razie to będzie jej wybór. Czy głupi, czy nie głupi, nie nam oceniać.
Gimnazjalistka nie zamierza przejmować się słowami nauczycielki. Najważniejszy jest dla niej Kuba. Dziewczyna nie wie, że jej ukochany zamieścił w internecie jej kompromitujące zdjęcia.
Sama zobacz.
Co to jest? Jak on mógł mi to zrobić?
Tylko mi się to nie rozkleje. Musimy go zmusić, żeby to usunął.
No tylko jak?
No lezie.
Ej, Kuba, musisz usunąć te zdjęcia.
Ale o co chodzi? Przecież one są sexy.
No, bardzo.
Ty jesteś nienormalny.
<laughs> One są sexy, bo mnie pocałowali w biceps.
Jak mogłaś to wrzucić na tablicę? Każdy to teraz zobaczy.
Spokojnie, one są świetne, nie chłopaki?
No, nagrzana z siebie laska.
Zarąbiste są, nie wiedziałem, że to lubisz.
Może nam też tak zrobisz?
Jesteś żałosnym gnojkiem. Każdy mówił, że jesteś głupia, a ja cię broniłam przed nimi.
Słucham? Nazwałaś mnie gnojkiem?
Nie, powinnam nazwać cię idiotą.
Goście.
Jak Kuba mógł mi to zrobić? Ja go tak bardzo kochałam. Nienawidzę go, siebie zresztą też. Jaka ja byłam naiwna.
Naprawdę teraz to do ciebie dopiero dotarło, że to było głupie? W tym momencie? Wow. A czasem myślę, że to ja jestem powolny. Ta dziewczyna przebiła wszystko.
Mariola żałuje, że dla chłopaka, który z niej zakpił, chciała zepsuć sobie ocenę. Nie chce mieć z Kubą nic wspólnego.
Mariola, umówisz się ze mną? Nie wiedziałem, że jesteś taka gorąca.
Spadaj. Spadaj.
<laughs> Umówisz się ze mną, nie wiedziałem, że jesteś taka gorąca. <laughs> Beka! Boże, jakie to było śmieszne! Czyli podsumujmy. Nie warto być głupim i nie warto poświęcać swojej inteligencji na jakichś debili. Szkoła bawi i uczy. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Bardzo mnie odmurzyło. Napiszcie w komentarzu, czy was też odmurzyło. Będziemy odmurzeni razem. Łapka w górę, subskrypcja, jeśli jeszcze tego nie robicie i widzimy się już pojutrze w kolejnym odcinku.